Chciałbym przedstawić na aukcję samiczkę nakrapianą o numerze cztery cztery dwa dwadzieścia cztery cztery i trzy siódemki. Samiczka ta jest również wnuczką Pitbulla, jest bezpośrednio po samcu z końcówką osiemset dziewięćdziesiąt dwa, czyli po synu Pitbulla, pełnym bracie Superkę, matką tej samicy. Natomiast jest samiczka o numerze trzydzieści pięćdziesiąt, jest to wnuczka Pitbulla, jest to po samcu z końcówką sto osiemdziesiąt osiem, którego nazwałem New Pitbull. Matką jej, znaczy, znaczy babką jej jest samiczka o numerze dwadzieścia dwadzieścia cztery Dark Flame. Jest to najlepsza samica okręgu czternaście na czternaście, siódmy as Polski. Także ta samiczka, mimo że z barwy nakrapianej, odziedziczyła tutaj tą barwę prawdopodobnie z babki lub z linii Superkę, gdyż Superkę też była nakrapiana. Jest ona wnuczką Pitbulla, inbredem na Pitbulla, wnuczką sto osiemdziesiąt osiem, wnuczką Dark Flame dwadzieścia dwadzieścia cztery. Samiczka perfekcyjnie złożona, niewielka. Moc genów tego gołębia jest naprawdę zadziwiająca. Zapraszam do licytacji tej samiczki.